Siemanko, witam w kolejnym filmie na kanale Mazury Fishing Team. Jak do tego doszło, nie wiem, ale praktycznie od miesiąca nie byłem na rybach, a to jest absolutnie niedopuszczalne, a wręcz powiedziałbym niezdrowe. Ostatnio co prawda wyskoczyłem w poszukiwaniu kleni, ale okazało się, że w miejscach, w których w zeszłym roku łowiłem klenie, niestety nie ma w ogóle wody, dlatego nie było praktycznie szans na złowienie ryby. Dosłownie kilka głębszych dołków znalazłem, gdzie potencjalnie mogło się coś tam znajdować. Jakieś jedno branie, ale ogólnie tragedia. A dziś jadę sobie w inne miejsce, na inną rzeczkę i spróbujemy porzucać trochę za pstrągiem, aczkolwiek klenie też tam mogą się znajdować. Myślę, że będzie trochę głębiej niż tam, gdzie byłem ostatnio. No i zobaczymy, no w końcu przydałaby się jakaś rybka, bo mam tak ogromny niedosyt, że nie pamiętam, kiedy tak ostatni raz miałem. No i co, lecę na miejsce, pogoda naprawdę fajna. Mam nadzieję, że nie będzie tam żadnych wędkarzy przede mną. Jeżeli będą, no to wtedy poszukam sobie jakiejś innej miejscówki. Więc nie przedłużam i widzimy się już na miejscu. No jestem już na miejscu i tak się właśnie zastanawiałem, który kijek wziąć. Czy ten delikatny z cienką plecionką, żeby były dalsze rzuty i być może więcej kontaktów z rybami, czy ten grubszy zestaw, na który łowiłem ostatnio, przy którym nie muszę się martwić, jeżeli weźmie mi większa ryba albo jakieś będą dosyć ciężkie warunki podczas holu. No i jednak biorę ten grubszy zestaw. Nie mam zupełnie koncepcji na dzisiejszy dzień. Najpierw trochę na Twitcha popróbuję. Już powinny chyba wychodzić do takich przynęt. Szybkie prowadzenie z nurtem. Miejscówki są naprawdę fajne. Obławiam je na razie woblerami pstrągowymi, ale widzę, że jest tutaj potencjał na klenia. Są fajne takie doły. A na pewno jedna i druga ryba występuje w tej rzece. I teraz nie wiem, na czym się skupić, ale na razie skupię się na pstrągach. Ewentualnie wracając trochę pokombinuję. Zobaczcie, jakie miejscówki. No przecież to jest perfekcyjne miejsce. Tylko już spalone, bo za blisko podszedłem. Jakieś takie dobre przeczucie dzisiaj mam. Spróbuję przejść sobie na drugą stronę rzeki, bo pod drugim brzegiem widzę bardzo fajne miejsce, a nie jestem w stanie tam dorzucić. Ale mam dzisiaj krótkie wodery, bo niestety te długie okazały się ostatnio dziurawe. Tam jest naprawdę fajne miejsce. Powinny stać tam jakieś ryby. Dobra. W miarę cicho tu podszedłem. Naprawdę wygląda to na miejsce, w którym są ryby. Taki wolniaczek głębszy przy brzegu.
Ja. Ale dobra ryba była. Ja pierdzielę. Nie będzie tego widać na pewno na kamerze. Ale się ciśnienie podniosło. Słuchajcie, jednak są tutaj ryby. A miałem przejść tędy, ale mówię, rzucę kilka razy, bo tam taki wolniaczek jest i właśnie wobler mi tak końcem tego nurtu szedł. Co to jest? Ale z... Co to jest? Ale uderzył. Ale pstrąg ładny. Jest! Wiedziałem, że tu będzie. Uspokój się, uspokój się. A tak w ogóle to pewna piękna istotka, którą serdecznie pozdrawiam. Podpowiedziała mi, żebym pojechał na pstrągi, a nie na klenie. Nie posłuchałem, pojechałem na klenie. Okazało się, że nie ma wody i nie ma kleni. Tym razem posłuchałem i taka oto rybka się melduje na sam początek. Słuchajcie, ta rybka ma zaledwie trzydzieści siedem centymetrów, ale jest tak gruby. No, panie pstrągu, wypuszczamy pana. Ale piękne kolory, no zobaczcie. No tutaj to nie dopłyniesz za daleko. O tam. Pokażesz się jeszcze, czy w te trawki uciekniesz? Miałem dobre przeczucie co do tej miejscówki, a ona jest dosyć długa, tak więc myślę, że tu może stać nawet kilka ryb. Ale przywalił tak, jakby to był pięćdziesiątak. Bardzo silna ryba i dlatego się cieszę teraz, że nie wziąłem tego delikatnego zestawu, tylko jednak tą grubszą wędkę z mocniejszą plecionką, bo nie wiadomo, co jeszcze się może wydarzyć. Dobra, nie przedłużam i lecę dalej, bo naprawdę fajnie się dzisiejszy dzień zapowiada. No słuchajcie, musiałem się w miarę szybko ewakuować. Tam jest całe stado krów albo byków, nie wiem, z daleka nie widzę. I tu taki jeden czarny osobnik się mną ewidentnie zainteresował i przybiegł aż stamtąd. No, udało mi się na drugą stronę rzeki przeskoczyć. Oczywiście dla niego to też nie będzie problem, jeżeli będzie chciał. Ale tu za mną już są jakieś pastuchy, więc tego raczej nie pokona. <laughs> No pewnie nic by się nie stało, bo pewnie jest tylko zaciekawiony lub zaciekawiona. No mimo wszystko nie będę kusił losu.
Ja pier... Jakie branie, o! Co tu się wydarzyło? Jakie zabranie kija. <laughs> Tamto branie, które udało mi się zaciąć, było mocne, ale co teraz się wydarzyło, to ja nie mam pojęcia. Jaki strzał. Często kleniowe brania tak wyglądały w zeszłym sezonie. No ciekawy jestem, co to było, bo jak pstrąg to mógł być naprawdę fajny. Oczywiście ta ryba już nie powtórzy. A, kurde, nie wiem, czy to widzieliście, ale pstrąg odprowadził mi woblera aż do tego miejsca. Ryba taka trzydziestka, myślę, że trochę więcej może niż trzydzieści centymetrów. Ale nie, nie uderzył, nie zaryzykował. K***a. Ale fajna ryba mi wyskoczyła do wobka. Nie czułem brania, ale widziałem, jak uderzył. Uuu, no luz na plecionce, niestety z takiej odległości rzucam, że ciężko jest zaciąć w takim momencie. I tak sobie pomyślałem, bo tu z lewej strony jest taki głęboki dół, a tam wychodzi wypłycenie i te rybki, które w tym dole siedzą, pewnie tam wychodzą sobie żerować. A kurczę, fajna ryba naprawdę to była. On prawdopodobnie się nie ukuł, ale wątpię, że on jeszcze raz weźmie. Mi się to jakoś nie zdarza. <laughs> Kurczę, ale zobaczcie, która to już ryba. Już ogólnie, ogólnie piąty kontakt z rybą, więc naprawdę coś tutaj pływa. No to takie miejsce, w którym naprawdę spodziewałem się, że coś uderzy. No niestety się nie wciął. Dziwne, kurczę, woblerek nie jest duży. Dwie bardzo ostre kotwice. I mimo to jest problem. No jeszcze nie są tak łapczywe te ryby, jak czasami potrafią być. Jest. No teraz malutki. Tym razem mała rybka. Dobra, jak tutaj zejść do niego? <laughs> To na pewno nie jest ten, który mi wcześniej uderzył. To idziemy go uwolnić szybko.
No ten jest dosłownie rekordowy. Może dwadzieścia centymetrów ma. Nie wiem, jak go tu wypuścić, ale chyba zrobimy po prostu tak. O! Może brzydkie trochę wypuszczenie, ale na pewno nic mu się nie stało. Od razu w te trawki się wbił. No nie jest to ta rybka, która mi wzięła na początku, ale drugi pstrążyk złowiony. Rewelacja. Na początku nie było widać wędkarzy. Jednak teraz się okazało, że jest ich całkiem sporo. W moim kierunku idzie dwóch wędkarzy, w oddali widać następnych, więc nie będę szedł dalej niestety, chociaż mam jeszcze sporo czasu. Ale nie bardzo chcę po kimś poprawiać. Więc wrócę sobie do samochodu. Jeszcze sprawdzę z dwie, trzy miejscówki, te, w których dzisiaj jakieś rybki wyskoczyły. I ewentualnie pojadę sobie w inne miejsce, albo po prostu skończę łowienie na dzisiaj, bo no nie chcę po prostu chodzić tam, gdzie ktoś już chodził. Wiadomo, że to nie jest tak, że te ryby już nie będą brały, ale po prostu nie lubię tak łowić. Ja ale. Jezu, co to było? Co tu się wydarzyło? Słuchajcie, myślałem, że tam to było mocne. Co to za ryba była? Trzymałem tylko woblera w nurcie, nic nie robiłem. Ryba wyszła spod tamtej, spod tamtej zwałki. <laughs> O ja pierdzie. Czemu on się nie wciął, Jezu. Ciekawe, czy to pstrąg, czy to był kleń. Nie wiem, zaraz chyba założę jakąś kleniową przynętę, ale kurde, to jest niemożliwe. No i dotarłem do mety, niestety bez żadnej ryby na powrocie, ale to jedno atomowe branie. Nie mam pojęcia, co to było. Pocieszam się tym, że mógł być to po prostu kleń w granicach czterdziestu kilku, pięćdziesięciu kilku centymetrów. No ale jest szansa również na to, że to był bardzo duży pstrąg. Na pewno tutaj niebawem wrócę. Sprawdzę sobie jeszcze raz te wszystkie miejscówki. A jak na razie to naprawdę już mi wystarczy. Prawie osiem godzin marszu po takim dosyć skomplikowanym terenie. Dosyć solidnie mnie wymęczyło. Jestem naprawdę zadowolony, bo dwie rybki wyjechały. Kilka fajnych brań, jakieś tam odprowadzenia. Widać, że woda ma potencjał. Niebawem zawitam tutaj ponownie. Nawet nie mam siły więcej gadać do kamery. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Pozdro.